Michu 132 i dzisiaj zaczniemy bez unboxingu, tylko recenzję takich figurek od TM Toys reprezentacji Polski. O, mam tylko dwie. Jest pierwsza seria. Mamy Milika i Lewandowskiego. Nie wiem, co powiedzieć. Pierwszym plusem to u nich, jak wyglądają te twarze. Twarze naprawdę dobrze zrobili. I teraz powiem wam jedno z najważniejszych, czyli jak się strzela. To ma jeszcze takie tu magnesy, które przyciągają piłkę. Pokażemy teraz, jak się tym strzela. Trzeba po prostu nacisnąć piłkarza. Poleciało. No. Mamy. Nie wiem, co tu dalej gadać. To fajne. <laughs> Dobra. Powiem, dlaczego to tak strzela, bo to jest takie na tej piłce o takie. No ta piłka jest okrągła, więc od tej piłki się tego odbija. Że tutaj dopiero mamy pierwszą serię. Dodali nam też takie coś małe. No taką gazetkę jakby, gdzie są różni ludzie i te. Robi <laughs> chwilę pokażę. Już mam. To jest takie te. To jest u nas to wygląda jak Axlop. Ale to jest Polska, <laughs> tu pisze. Otwórzmy sobie to. Pierwsza seria jest taka. I tu takie. Bla, bla, bla. Zajmujmy się kartkami, tylko tym. Lep. Lab teraz strzelał. Teraz strzelamy. Tak do trzy. Na trzy na koniec odcinka. Koniec odcinka. Kurde, czekaj. Dobra, strzelamy. Dobra, takie dwa piłki. W każdym są jedna piłka jest, a więc pa siemanko. Do widzenia.